23 lutego w niedzielę po południu oglądałem transmisję mszy świętej z Watykanu i w czasie konsekracji kapłan, który celebrował tą mszę świętą, w czasie celebracji, w czasie konsekracji wina, użył takich słów w czasie konsekracji: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wszystkich będzie wylana na odpuszczenie grzechów, to czyńcie na moją pamiątkę. Używa słowo, która za was i za wszystkich. Używa słowo per tutti. Per tutti to znaczy za wszystkich będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Jest to błąd, dlatego chciałbym się do tego odnieść. Jest sprawa dosyć skomplikowana, dlatego chciałem w tym filmie się odnieść do słów konsekracji wina. Ale zobaczmy właśnie fragment tego filmu, tej relacji, tej konsekracji z mszy świętej z Watykanu. Całość tego filmu można zobaczyć, link podajemy w opisie naszego filmu. Otóż, moi drodzy, dlaczego forma konsekracji wina za wszystkich, per tutti, jest niewłaściwa? Otóż musimy wrócić do Soboru Watykańskiego II, ponieważ wcześniej msza święta była tylko po łacinie i w łacinie, czyli w języku oryginalnym, te słowa brzmiały pro multis, czyli za wielu. Bardzo jasno, konkretnie w łacinie powiedziane pro multis, ta krew będzie wylana na odpuszczenie grzechów pro multis, za was i za wielu. Tam nie ma słowa omnis, omnibus, za wszystkich, pro multis. I w czasie Soboru Watykańskiego II odbyła się reforma liturgii i wiadomo, że wtedy wprowadzono języki narodowe. I w czasie Soboru Watykańskiego II powstały księgi liturgiczne, które następnie tłumaczono na języki współczesne, języki narodowe. I jak mówię, w języku łacińskim jest bardzo wyraźnie w tej konsekracji wina powiedziane pro multis, czyli za wielu. To jest jasne i konkretne. Natomiast w tłumaczeniu na języki współczesne popełniono błąd i w wielu językach, jak na przykład niemieckim, czy jak słyszę też holenderskim, w języku włoskim, Popełniono błąd i przetłumaczono to słowo pro multis za wielu na słowo akurat w języku włoskim per tutti, czyli za wszystkich. To jest jasny, ewidentny błąd, który popełniono w czasie tłumaczenia z łaciny na języki nowożytne. Jest pytanie, czy to jest przypadek, czy może komuś na tym właśnie zależało, żeby wprowadzić taki błąd do ksiąg liturgicznych Kościoła, do tego momentu, gdzie jest konsekrowane wino. A to bardzo wiele zmienia. To jest zmiana tego jednego słowa, bardzo wiele zmienia. Otóż, moi drodzy, na czym polega ten błąd? Otóż w tej formule właściwej, prawidłowej mówimy, to jest krew nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Czyli za was i za tych, którzy poszli za Chrystusem, przyjęli Chrystusa jako Pana i Boga, żałują za swoje grzechy, przepraszają Boga, mają tę postawę przebłagania, chcą przeprosić Boga za grzechy, chcą żyć na nowo według zasad, które daje Jezus, to wtedy ta krew jest wylana na odpuszczenie grzechów za was i za wielu, za tych, którzy chcą przyjąć w ogóle Jezusa Chrystusa i naukę, i ta krew wtedy tak najbardziej Bóg przebacza, okazuje miłosierdzie. Ale jest pytanie, czy wszyscy ludzie mają taką postawę. Jeżeli zmienimy teraz to słowo, to jest krew nowego wiecznego przymierza, która za was i za wszystkich będzie wylana, czyli per tutti, za wszystkich będzie wylana na odpuszczenie grzechów, to po pierwsze jest to niewłaściwe tłumaczenie z łaciny, a po drugie jest to błąd bardzo istotny, ponieważ tu odpuszczenie grzechów nie łączy się z postawą osoby, która ma być obdarowana miłosierdziem. Już nie jest ważna wiara w Jezusa Chrystusa, przyjęcie Go jako Pana i Boga. Nie jest ważne żal za grzechy, postawa pokory, skruchy, postawa przeproszenia Boga za nasze grzechy i najważniejsze chęć życia na nowo zgodnie z zasadami Ewangelii, z wiarą, z miłością do Boga. Jeżeli mówimy, że za wszystkich ta krew jest wylana, za każdy grzech, no to już tej postawy nie trzeba, Bóg zawsze, wszędzie, wszystkim przebacza. Czy na pewno tak jest, czy na pewno jest taka wiara Kościoła, czy taka jest Ewangelia, czy to słowo właśnie jedno słowo zmienia naukę Ewangelii, zmienia naukę Jezusa Chrystusa. Kochani, o tym pytał też kardynał Sarah i inni kardynałowie. Są tak zwane dubia, czyli pytania do Franciszka, czy jest potrzebna postawa osoby, która przyjmuje Boże miłosierdzie, Boże przebaczenie. Czy tej postawy jest niewymagana w ogóle? Bóg zawsze wszystkim przebacza bez względu na wszystko i cokolwiek. Bóg przebacza każdy zawsze grzech. Jeżeli powiemy, że każdy grzech, czyli w ogóle grzech jako taki jest przebaczony, nieważne komu, gdzie i kiedy, to tutaj bierzemy pod uwagę również i złego ducha, czyli Złemu duchowi Bóg też przebacza, tak? Chociaż on nie ma tej postawy nawracania się, przemiany swojego życia, trwa w swojej pysze, arogancji wobec Boga. Czyli tutaj ta postawa nie jest potrzebna, no bo za wszystkich ta krew jest wylana, wszystkim na odpuszczenie grzechu. W związku z tym taka jest postawa niepotrzebna. O tym pyta kardynał Sarah właśnie w tych pytaniach dubia do Franciszka. Skoro byśmy przyjęli, że za wszystkich wszystkie grzechy są przebaczone, no to w takim razie i zły duch też ma grzechy przebaczone, grzech jest przebaczony wszystkim i piekło jest puste. To nie jest zgodne z nauką Ewangelii, wystarczy wziąć Ewangelię. Jezus mówi, idźcie i głoście Ewangelię, kto uwierzy, przyjmie chrzest, będzie zbawiony, kto nie uwierzy, będzie potępiony. Albo opis sądu ostatecznego Ewangelii do tych po lewej stronie powie, idźcie precz w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom, bo byłem głodny, nie daliście mi jeść, spragniony, nie daliście pić, nagi, chory, nie odwiedziliście mnie. Czyli widzimy, że jest ten ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Maria w Fatimie też pokazuje wyraźnie dzieciom piekło i tam są demony, złe duchy, ale są i ludzie potępieni, którzy krzyczą, cierpią ogromny ból właśnie w piekle. A zatem to nie jest tak, że krew Jezusa zawsze i wszędzie wszystkim i każdy grzech przebacza. To jest jawna, wyraźna herezja, która właśnie jest obecna, jeżeli wprowadzamy to słowo, to jest krew nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wszystkich będzie wylana. Per tutti. To nie jest zgodne z nauką Ewangelii, z nauką Jezusa. Ale wiem, moi drodzy, od przyjaciół, że od Soboru Watykańskiego II właśnie ta forma jest używana, to niewłaściwe tłumaczenie. Po włosku akurat per tutti, czy wiem, że w niemieckim, czy w języku holenderskim, czy w innych językach też jest ta niewłaściwa forma używana w konsekracji wina za wszystkich. Moi drodzy, jak do tego się odnieść? Otóż papież Benedykt XVI wyraźnie wydał polecenie, aby ten błąd naprawić, aby wrócić do właściwej formy taka, jaka jest w oryginale, czyli w języku łacińskim, kiedy te teksty powstały, były układane w czasie Soboru Watykańskiego II i po łacinie jest pro multis, czyli za wielu. I Benedykt XVI polecił, aby po prostu ten błąd skorygować, żeby naprawić ten błąd i wrócić do właściwej formy tłumaczenia w konsekracji krwi za wielu. Nawet jest jego list do przewodniczącego episkopatu Niemiec, gdzie on właśnie tłumaczy, dlaczego to jest błąd, dlaczego należy wrócić do właściwej formy konsekracji wina.
I moi drodzy, no tutaj dziwna rzecz, papież wydał polecenie, podjął decyzję, a konkretne tutaj episkopaty tak się zajęły tym bardzo powolnie, tak ślamazarnie to szło, ta korekta tego błędu, że właściwie odkładano, odkładano to ciągle od komisji do komisji i właściwie tej korekty tego błędu nie zrobiono. Tu pytanie, czy to komuś na tym zależy właśnie, żeby ten błąd utrzymać, czy ktoś właśnie tak celowo postępuje, żeby tej korekty, żeby nie wrócić do prawidłowej formy konsekracji. No, widzimy tutaj jawne nieposłuszeństwo wobec papieża. Papież wydał polecenie, a jest wielu ludzi, wielu teologów, którzy nie respektują tego polecenia Benedykta, nie respektowali, nie wprowadzili tego w życie. No i ten błąd, moi drodzy, do dzisiaj jest obecny. No szczęśliwie, że w języku polskim właściwie przetłumaczono to słowo z łaciny promultis, czyli mamy w konsekracji wina, to jest krew mojego, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To jest właściwe, zgodne z nauką Ewangelii, z nauką Jezusa Chrystusa. Informacje na temat listu Benedykta XVI do przewodniczącego Episkopatu Niemiec możemy znaleźć w linkach pod naszym filmem, czy również więcej informacji na ten temat też znajdziecie w linkach pod naszym filmem. Jest jeszcze jedna sprawa, moi drodzy, otóż chodzi o ważność konsekracji wina. Otóż ważna tu jest świadomość, co mamy w naszym umyśle, jakie mamy intencje też. Myślę, że wielu kapłanów wypowiada te słowa takie, jakie one są po prostu w księgach liturgicznych, tak, czy mówimy tu o Włochów, czy w Niemczech, czy w innych krajach. Jeżeli tak jest w księgach liturgicznych, to po prostu powtarzają i po prostu uważam, że tak jest słuszne. Może nie zgłębiają tej sprawy aż tak głęboko, tak mocno, jak tutaj my o tym mówimy. I wtedy tutaj ta konsekracja jest, myślę, że jest ważna. Tutaj nikt nie chce świadomie wprowadzać jakiejś herezji, błędu, nie chce sprzeciwiać się nauce Ewangelii, nie chce sprzeciwiać się Jezusowi i wtedy możemy to przyjąć. Natomiast sytuacja jest troszkę inna, jeżeli ktoś ma świadomość, co robi i co wprowadza. A myślę, że po tym filmie, że ktoś usłyszy ten film, to będzie miał tą świadomość. No nawet myślę, że i za granicą, w językach obcych też można ten film udostępniać, ponieważ można wyświetlić sobie napisy. Otóż o tym mówi Jezus w Ewangelii Świętego Jana, rozdział 15, 22. Gdybym nie przyszedł i nie mówił do nich, nie mieliby grzechu. Teraz jednak nie mają usprawiedliwienia dla swojego grzechu.
Kto mnie nienawidzi, ten i Ojca mego nienawidzi. A zatem ważna jest tutaj świadomość kapłana, który wypowiada te słowa. Jeżeli kapłan świadomie wypowiada słowa konsekracji, to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wszystkich będzie wylana, i ma tą świadomość, że to wszystkich dotyczy odnośnie wszystkich, że to się sprzeciwia nauce Ewangelii, chce tą naukę Ewangelii zmienić i świadomie chce wprowadzić herezję do Kościoła, czyli wszystkim i zawsze jest przebaczone, czyli piekło jest puste, czyli zły duch też ma grzechy przebaczone. To jest jawna herezja i kapłan ma taką świadomość i chce tą herezję wprowadzić do Kościoła przez słowa konsekracji wina, to moim zdaniem tam, gdzie jest herezja świadoma, świadomie wypowiedziana, wprowadzana, tam, gdzie jest herezja, tam Ducha Świętego nie ma, bo Duch Święty nie może sam sobie zaprzeczać, nie może zaprzeczać Bogu Ojcu, Jezusowi Chrystusowi, nie może zaprzeczać Ewangelii. Jak wcześniej powiedziałem, w Ewangelii jest wyraźnie powiedziane, że to nie jest tak, że bez względu na postawę osoby przyjmującej miłosierdzie, to miłosierdzie wszystkich zawsze obejmuje. W związku z tym piekło jest puste. To nie jest zgodne z Ewangelią. Zatem Duch Święty nie może sprzeciwiać się Jezusowi, nie może sprzeciwiać się Ewangelii i w związku z tym nie będzie towarzyszył w takiej konsekracji wina, gdzie jest świadomie, powtarzam, świadomie, rozmyślnie wprowadzana herezja, która sprzeciwia się Ewangelii, gdzie jest świadomy sprzeciw tego kapłana, który chce konsekrować wino, świadomy sprzeciw Jezusowi i Jego nauce. Duch Święty tam nie może towarzyszyć. A skoro nie ma Ducha Świętego, to nie ma konsekracji. Tutaj sama postawa kapłana nie wystarczy. To dzieje się, dokonuje się to mocą Ducha Świętego, konsekracja chleba i wina. Jak powtarzam, jeżeli kapłan nie ma świadomości tego wszystkiego, co tutaj mówimy, no to ma raczej tutaj nie ma świadomego popełniania błędu i świadomego wprowadzania, chęci wprowadzania herezji. Po prostu czyta te księgi liturgiczne, które są. Natomiast tutaj jest w Ewangelii Jana wyraźnie tutaj mówi: gdybym nie przyszedł i nie mówił do nich, nie mieli grzechu. Teraz jednak nie mają usprawiedliwienia dla swojego grzechu, dla swojego błędu, jeżeli to jasno zostało wykazane, że to jest niewłaściwe, że to jest błąd i herezja, to nie ma do tego już usprawiedliwienia. Poza tym widzimy tutaj jasne nieposłuszeństwo papieżowi Benedyktowi XVI i jasne, jawne nieposłuszeństwo Kościołowi, gdzie papież wyraźnie polecił, żeby wrócić do właściwej formy tłumaczenia konsekracji wina, gdzie używamy słowa za wielu. Promultis jest w oryginalnym języku łacińskim, czyli to jest bardzo jasne, konkretne, za wielu.
Ale mamy świadomość, że to, co tutaj teraz mówimy, nie jest przyjmowane przez dużą część Kościoła, czy przez ludzi świeckich, czy przez kapłanów. No tutaj się wypełniają słowa właśnie Ewangelii Jana, słowa Jezusa z Ewangelii Jana 15:18. Jeśli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jako swoją własność, a nie ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Pamiętajcie na słowo, które do was powiedziałem, sługa nie jest większy od swego Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowali, to i wasze będą zachowywać. Ale to wszystko wam będą czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Gdybym nie przyszedł i nie mówił do nich, nie mieliby grzechu. Teraz jednak nie mają usprawiedliwienia dla swego grzechu. Kto mnie nienawidzi, ten i Ojca mego nienawidzi. Gdybym nie dokonał wśród nich dzieł, których nikt inny nie dokonał, nie mieliby grzechu. Teraz jednak widzieli je, a jednak znienawidzili mnie i Ojca mego. Ale to się stało, aby się wypełniło słowo napisane w ich prawie. Nienawidzili mnie bez powodu. Gdy jednak przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. I widzimy, że to słowo się wypełnia. Dzisiaj Bóg daje, Bóg Ojciec daje, posyła Pocieszyciela, posyła Ducha Świętego, który daje świadomość, dużo większą świadomość wiary, liturgii Kościoła, niż to było w poprzednim czasach, w poprzednich dziesięcioleciach. Dzisiaj Duch Święty jest dawany i z jasnością Duch Święty nam pokazuje, gdzie jest prawda, gdzie jest błąd. Jeszcze słowo z orędzia miłosiernej miłości do małych dusz, tom 4. Biegnij do niej, czyli do Maryi, często myślami w pragnieniach. Ona jest matką miłości, a jej centrum jest w tobie. Ona będzie ci przypominać delikatnie o twym powołaniu małej duszy pouczającej innych. Bronisz Eucharystii. Broń również mojej matki przeciwko jej nieprzyjaciołom i ludzkim nadużyciom, których jest ofiarą. Twoje życie jest naznaczone moją pieczęcią. A zatem Jezus mówi tutaj, bronisz Eucharystii. Trzeba bronić Eucharystii. Moi drodzy, to jest właściwie najistotniejsza sprawa w naszej wierze chrześcijańskiej. Eucharystia, obecność Jezusa Chrystusa pod postacią chleba i wina, Najświętszy Sakrament, Eucharystia, msza święta, to są najbardziej święte rzeczy w nasz Obecność Boga w naszej wierze, w naszej religii. I tutaj już nie można milczeć, nie można udawać, że nic się nie dzieje, przyjmować postawę, jak Jezus mówi w orędziu, takiego strusia, który chowa głowę w piasek, udaje, że nic nie widzi, wszystko jest dobrze, ale po to tylko, żeby mieć swoje takie komfortowe życie, żeby zapewnić sobie komfortowe życie. W związku z tym nic się nie będę odzywał, nic nie będę mówił, po co mi tu jakieś problemy, kłopoty. No tak nie postępował Jezus, tak nie postępowali nasi bracia i siostry chrześcijanie od tylu wieków, którzy mówili jasno, otwarcie, Jezus Chrystus jest Panem i Bogiem. Jego wyznaję, Jego kocham całym sercem. Nawet jeżeli za to były tortury, za to było krzyżowanie, biczowanie, a później śmierć męczeńska. Oni powiedzieli nie, Jezus jest naszym Panem, Jego kochamy, On jest święty, On jest z nami obecny. I nie pozwalali wprowadzać jakichś błędów, sprzeciwiali się błędom, czy jeżeli zmuszano ich do czegoś, co się sprzeciwiało nauce Jezusa, powiedzieli nie, my żyjemy tak, jak nauczał Jezus, tak jak jest w Ewangelii. Oczywiście mamy słabość, mamy wszyscy grzech, możemy upadać, ale co innego jest na stałe trwać w grzechu, trwać w błędzie, w herezji, a co innego upaść ze słabości, ale później powiedzieć, przepraszam Cię Jezu, wybacz mi. Jezus najbardziej chce przebaczyć wszystkim, chce wszystkich zbawić, ale powtarzam tutaj jeszcze raz, czy wszyscy chcą być zbawieni, czy wszyscy chcą przeprosić Boga, czy wszyscy chcą zacząć nowe życie właśnie zgodnie z dekalogiem czy z nauczaniem Ewangelii. Niech Maryja Niepokalana chroni nas w swoim sercu, prowadzi nas do Królestwa Bożego, niech chroni życie Jezusa w naszych sercach, niech chroni naszą prawdziwą wiarę i miłość do Jezusa. Niech wam błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.